Ok, ta poduszka jest tu pod akumulatorem. Także w celu demontażu i wymiany poduszki musimy sobie zdjąć filtr powietrza, akumulator i podstawę akumulatora. Dobra, zamontowałem kamerę, a w sumie telefon gdzieś tam na masce. Mam nadzieję, że za chwilę się nie pozbędę telefonu. Założę sobie latarkę na głowę. Pewnie gdzieś tam przez chwilę nawet mnie zobaczycie. I biorę się za robotę. Dobra, wtyczka. Poza wtyczką oczywiście opaska. Na szczypce. Ok. No i co? Imbusik piątka. I teraz ściągamy nasz filterek. Jest jeden imbus, reszta w gumkach. Przewodzik, filterek zdjęty. I teraz sobie można zdjąć osłonę z akumulatora. Sam akumulator. O, w ogóle nie był przykręcony. Nie wiem, jak to klient jeździł na tym. I kto ten akumulator panu założył. Ale najwyraźniej ktoś zapomniał, że trzeba go przykręcić. Widzę, gdzieś się leje. To z tej pompy wakuum nieszczęśliwej leci. Widzę, olej troszeczkę. No dobra. Akumulator tak samo nie jest przykręcony, zobaczcie w ogóle. Ktoś zmieniając akumulator nawet nie założył tego uchwytu. Dobra, zostało nam trzy śrubki i podstawę można zdjąć sobie. Raz, dwa, trzy śrubeczki i ściągamy sobie podstawę.
No. Tą część też by się przydało odpiąć. To by było łatwiej troszeczkę, powiem wam szczerze. Come on. Dobra. Progres, progres mamy. No i dobra, mamy progres. Nie wiem, czy widać naszą poduszkę silnika. No widać, powiększę jeszcze teraz. O, i tutaj widzimy naszą poduszkę skrzyni biegów. Tylko teraz, zanim tak odkręcę te dwie śruby i później kolejne pod tym wszystkim, to będę musiał zdemontować delikatnie. Tu już jest otwarte, ktoś otworzył, zapomniał zamknąć to. Lewarek pod silnik muszę podłożyć, czyli podniosę auto, ściągnę osłonę sobie od dołu. No dobra. Podłoga od dołu zdjęta, lewarek podłożony. Mogę sobie odkręcić te dwie osiemnastki tutaj. Okej. Jakiś klej wklejony. Dobra, opuszczę, znaczy podniosę sobie troszkę auto do góry. O. O Jezus Maria. Tego to tak stukało, pukało klientowi. To wyrwane wszystko z korzeniami. Dobra, muszę tej instalacji troszeczkę się pozbyć, powiem wam szczerze, żeby się tam dostać. O, dwie śrubki, które trzymają poduszeczkę, są pod, oczywiście pod tymi wszelkimi plastikami. Nie pamiętam, w jaki sposób te plastiki tutaj siedzą, ale one chyba są tylko na zatrzaskach, które są tutaj notabene.
A właśnie. Z drugiej strony to samo. Dobra. Zobaczcie, tu mamy 4 szesnastki śrubeczki. Także odkręcamy te 4 szesnastki. Nawet nie sprawdziłem w częściach, czy ta poduszka, którą dostałem, czy to jest to samo, czy jest dobra, czy jest zła. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie chodzi, kochanie, do mnie. No, to jest wszystko wylatane. No, dosyć dobrej firmy. Poduszkę. I zobaczymy, jak ona się zachowuje. Zobaczcie. Nic nie skrzypi. Nic nie lata. Także możemy sobie założyć to. Jak macie jakiś syf czy coś, to możecie sobie przedmuchać. U mnie to wygląda jak nowe w tym aucie. No nie u mnie, u klienta. No i wszystkie cztery z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, przykręcę. Tu się nic nie ustawia, od razu Wam mówię. Tylko na tych dwóch śrubach, co do skrzyni biegów do łapy są, tam się ustawia. Tutaj po prostu trzeba przykręcić. Dobra. I teraz tak, tą instalację na miejsce możemy sobie wkliknąć. To gdzieś była.
O, ok. Od rozrusznika przewód na miejsce. O. Możemy zatrzasnąć wszystko. Ma być. Wiem, pewnie się czepicie, że nie użyłem klucza dynamometrycznego, a to są śruby rozciągliwe. Trzeba by do tych poduszek mieć nowe śruby, żeby użyć klucza, aczkolwiek obiecuję Wam, że się nic nie stanie i że to będzie tak ma być. Dobra. Tu jest przestrzeń. Ja zobaczę, czy coś widać w ogóle. No widać, dobra. Tu jest przestrzeń, także teraz sobie opuszczę auto, żeby skasować tą przestrzeń. O, mniej więcej jest idealnie. Dalej jest luźne. Nasmaruję sobie te śruby. Bo one jakoś dziwnie wchodziły. No. I teraz trzeba tak zrobić, żeby te fasolki w tej poduszce, jak przykręcimy, żeby był po środku, żeby nie prężyło. One albo będą wibracje przechodziły na auto, albo poduszka szlak trafi bardzo szybko. Ja sobie tylko śrubę wkręcam. Przyłapię delikatnie. I teraz spróbuję gdzieś pociągnąć sobie silnik. O, dokładnie tak jak teraz. Żeby... Zobaczę. Jeszcze mało, jeszcze troszeczkę. O, dobra. Chodź, kochanie, do mnie. O, teraz będzie dobrze. Dobra. Tutaj troszeczkę trzeba tylko jeszcze wyprostować. Nie wiem, czy to tu wejdzie. No, będzie powinno być dobrze. Nie musi być idealnie na milimetry, ale żeby to było. O! Żeby miało o, ręce i nogi. Dobra.
Ja sobie jeszcze sprawdzę ręcznie. To są dosyć ważne. Dobra. Dobra, to mamy zrobione, to mamy zrobione. To mamy zrobione. Mogę sobie zabrać lewarek. No dobra, zostało nam poskładać graty, tak jak były wcześniej złożone. Włożę sobie tą podstawę. Sobie zdemontuję tą osłonę. Bo będzie lepiej to włożyć bez tego. Dobra. Kostki toaletowe tu wiszą. Na kuny. O, idealnie. Śrubeczki też przesmaruję, bo to już rdzewieje powoli. Dobra, co to założymy? Z montażem. Coś mi tutaj brakuje. Dobra. Akumulator.
Ok. Można klamę założyć. Tą klamę trochę rozegnę, bo ktoś tak dziwnie to wszystko złożył, że... A, od razu wlazła. Tam gdzie powinna być, tak samo to warto rozgiąć. No do końca włożyć, tak? Nie trzeba siły, nie trzeba nic. Tu są te ślizgi. Ślizgi do ślizgów. I mamy złożone praktycznie wszystko. O, dobra. Dobra. Do końca dojechać. Absolutnie nie używamy żadnej siły. To możemy sobie popsikać. To na dole też. Wtedy nam wszystko łatwiej wejdzie. Dobra. Korki toaletowe mi tu wiszą. Przeszkadzają. Ok. To ma iść góra, z tego co pamiętam, to też jakoś dołem założyłem. Dobra. I tak wygląda mniej więcej wymiana poduszki pod skrzynią biegów. Także parę kluczy, 16, 18, piątka imbus, lewarek. Nie można samemu ogarnąć. Dobra. Dobra. Dobra.
Dobra. I dobra, i to by było na tyle, panie i panowie. Zostało mi jeszcze tą drugą poduszkę sprawdzić i nagrać filmik. I będę jeszcze wymieniał końcówkę drążka kierowniczego. A też nagram. Dlaczego nie? Dzięki, trzymajcie się, no i do następnego razu. Hej.